Pulpit kostkowy dwadzieścia dwadzieścia, część druga. <clears throat> Jak mówiłem w poprzednim odcinku, że nie będzie sygnalizacji zajętości na torach skośnych, to później postanowiłem jednak, że zrobię takie kostki i że ta sygnalizacja zajętości będzie. Mamy tutaj kosteczkę toru skośnego. Zaświecamy sobie na biało, podając masę na dwa dodatkowe piny. Zmienia nam kolor na czerwony. To samo ma się z kostką mm, toru podwójnego skośnego. Już mamy biały, podajemy masę, zmienia nam kolor na czerwony. Po prostu kosteczki wyposażone są. Podwójna jest w cztery dodatkowe piny, pojedyncza w dwa dodatkowe piny. Następną kosteczką będzie kosteczka sygnalizatora, to jest powtarzacz semafora. Standardowo trzy piny, trzy piny, zasilanie podświetlania. Podłączamy sobie szczelinkę. Dwa piny to sygnalizacja zajętości, a po tej stronie mamy trzy piny od świateł naszego powtarzacza. Czerwone, zielone i białe. Następna kosteczka, tarcza manewrowa lub semafor zaporowy, w tym wypadku akurat tarcza manewrowa. Z jednej strony trzy piny podświetlania, z drugiej dwa, no bo przycisk, więc nie ma miejsca na trzeci pin. Dwa piny, jak zwykle standardowo zajętość odcinka. Teraz nad przyciskiem dwa piny połączone z przyciskiem, nad sygnalizatorem dwa piny połączone ze światłami sygnalizatora. Podepniemy sobie zasilanko. Świeci nam się na biało. Zajętość jest i nasze dwa piny od świateł, niebieskie, białe. W tym wypadku gdzieś tu miałem jeszcze tarczę zaporową, ale nie wiem. O, jest.
Tak samo szczelinka, zajętość, czerwone, białe. Kolejną kosteczką to jest kostka rozjazdu. To jest akurat rozjazd taki do budowy planów świetlnych, jeżeli chcemy połączyć się ze zwykłymi przełącznikami dźwigienkowymi, to nie potrzebujemy kostki rozjazdu z przyciskiem, no bo nic nie będziemy sterować, będziemy sobie sterować z e, naszych przełączników dźwigienkowych, hebelkowych, zwał jak zwał, kto jak tam sobie lubi. Podłączamy sobie zasilanie w tę stronę. Tak jest tutaj. I teraz zobaczcie, nie świeci się nic. A to z tego względu, że te piny od strony tej rozjazdu to są piny wyjściowe, które podają podświetlanie na poprzednie kostki. A podświetlanie szczelin realizowane jest za pomocą tych pinów. Jest jedna szczelinka i druga szczelinka. Teraz Wam coś pokażę. Połączymy sobie nasz rozjazd z kostką poprzednią. I o co tu chodzi? Podajemy plus, minus ja mam sobie tutaj. I teraz podając masę na jedną ze szczelin, zaświeca nam się szczelina rozjazdu i wszystkie poprzednie. Podając masę na drugą szczelinę, też zaświeca nam się szczelina rozjazdu i wszystkie poprzednie. To jest wyjście podświetlania w przypadku rozjazdu. Tak jak mówiłem, jedna szczelina plus, druga szczelina plus, wyjście na poprzednie kostki i plus. A tutaj mamy yy, dodatkowe takie piny, oznaczyłem je na czerwono, bo na pulpicie będziemy potrzebowali w wielu różnych miejscach plus zasilania, więc to jest taki po prostu sobie rozdzielacz, że stąd możemy podłączyć tutaj zasilacz i wyjść sobie stąd na pozostałe kostki, na pozostałe tory. Możemy tego używać, nie musimy. To jest kostka rozjazdu. A później omówimy sobie rozjazd sterujący, czyli taki rozjazd z przyciskiem i połączenie tych wszystkich kostek. Zajmiemy się takimi złączkami. Są złączki zwyczajne, jak tutaj są złączki Izolowane z wyjściem, wejściem, wyjściem. Zależy, do czego będziemy je używać. Są też złączki jednokierunkowe, które przepuszczają napięcie podświetlania tylko w jedną stronę. To jak już sobie zbudujemy taką niedużą stacyjkę, taką mijankę, to wtedy zobaczycie, o co chodzi z tymi złączkami jednokierunkowymi.